Te kamery monitorujące, które nie wymagają zasilania ani internetu, mogą normalnie pracować nawet w środowiskach pozbawionych zasięgu sieci, bez konieczności układania kabli zasilających i sieciowych. Dzięki osiem megapikselowej kamerze o wysokiej rozdzielczości można wyraźnie monitorować ludzi i obiekty niezależnie od odległości. Nieważne gdzie jesteś, jeśli tylko włączysz telefon komórkowy, w każdej chwili możesz zobaczyć ekran monitoringu bez ograniczenia odległości. Po wykryciu podejrzanej osoby system automatycznie rozpocznie śledzenie, dzięki czemu w każdej chwili będziesz mógł śledzić dynamikę celu. W nocy może także rejestrować twarze i tablice rejestracyjne. Jest odporny na deszcz i wodę przez cały rok i ma wbudowaną pamięć o dużej pojemności, dzięki czemu możesz w każdej chwili bezpłatnie oglądać odtwarzanie na telefonie komórkowym. Teraz sprzedajemy bezpośrednio po cenie Loco Fabryka, z bezpłatną dostawą do domu i bez powodu do zwrotu lub wymiany w ciągu siedmiu dni.